Joanna Stachurska-Ruszkowska, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich tych, którzy są z nami, a w studiu witam bardzo serdecznie naszych gości. Pani Maria Ganzha, uczenie federowane o współpracy konkurentów biznesowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Marcin Paprzycki, cyfrowi bliźniacy i sztuczna inteligencja. To będzie temat naszej rozmowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A będziemy dzisiaj rozmawiać między innymi o cyfrowym bliźniaku w systemach przemysłowych. Za chwileczkę rozwijemy wszystkie Państwa wątpliwości, a przynajmniej niektóre podczas naszej rozmowy, bo na pewno dla wielu zagadnienie brzmi jeszcze dość enigmatycznie. Będziemy także mówić o między innymi o eksplozji popularności uczenia federowanego. Co to wszystko znaczy, z czym to się je? Ja myślę, że musimy zacząć od początku, od wyjaśnienia wszystkiego po kolei. Pani Mario, co to jest uczenie federowane?
No i tu musimy zacząć rzeczywiście od początku i musimy zacząć od tego, że różne modele sztucznej inteligencji pracują tym lepiej, im więcej danych mają. Wszyscy znają przykłady dużych modeli językowych lub takich obrazkowych jak Midjourney czy DALL-E. Te modele dostały olbrzymią ilość danych, żeby się nauczyć robić to, co robić potrafią teraz, jak widzimy.
Mhm.
Natomiast w życiu rzeczywistym, takim biznesowym, bardzo często my się danymi podzielić nie możemy. Czy to obawa konkurencji, konkurencji, czy to dane bardzo, bardzo wrażliwe. Więc czy jest rozwiązanie w tej sytuacji? No i jest. I to jest uczenie federowane, czyli kiedy my um, nie prosimy dany, danymi się dzielić, tylko wysyłamy te modele sztucznej inteligencji do klienta, u klienta na tych danych, co klient ma, tych ograniczonych danych. Model się uczy, idzie do, powiedzmy, centrum jakiegoś wyznaczonego i tu są różne modele, co jest tym wyznaczonym centrum. Tam od różnych klientów te modele są zbierane, uśredniane i ponownie wysyłane. I to jest taki...
Czyli to jest takie trochę użyczenie swoich danych na potrzeby Nie?
Tak. Nie,
Nie, nie
Nie do
nie, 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 nie.
danych.
końca.
Danych, danych, danych nie, nie użyczamy, dane zostaje, zostają przy nas.
Mhm.
Jedynie modele, modele, które uczą się na tych danych, one dostają pewne e, zmiany pewnych parametrów. Każdy model ma różne takie parametry, które charakteryzują ten model.
Okej.
Standardowo nazywają się te, te, te parametry wagami, więc wagi się zmieniają. Jak wysyłamy do e, centrum, e, zbiera od klientów ten, ten węzeł centralny te wagi, uśrednia ich, e, robi od odnowienia tego modelu i ponownie wysyła do klientów.
Mhm.
I tak trwa do tego momentu, aż modele nie zaczną być tak dobre, że potrafią nam wskazać, na przykład, jeżeli to, nie wiem, jakieś przedsiębiorstwo, które ma jakieś maszyny duże i, i chciałoby wiedzieć, kiedy maszyna się zepsuje, czy już coś nie tak robi się z tą maszyną i trzeba jakiś element w tej maszynie wy, wymienić, to taki model potrafi tak mu przy, przewidywać.
Korzysta. Mhm. Czy to jest otwarty czy zamknięty yy, twór, proces?
W jakim sensie otwarty, zamknięty?
Czy można go udoskonalać ciągle w tym sensie, prawda?
O, tak, oczywiście, oczywiście można go udoskonalać i to tak się robi.
Mhm.
Um, Są różne metody na to, kiedy przystępujemy proces, kiedy te modele uczymy tylko na naszych danych, żeby te modele nie łapały jakichś tam błędów, problemów z innych danych, ale najważniejsze w tym jest to, że dane zostają przy nas, bądź to dane medyczne, bądź to dane, nie wiem, no właśnie jak z takich maszyn, dane telekomunikacyjne, z różnego powodu mogą zostać u nas.
Mhm. Tak.
My na przykład niedawno w naszym projekcie to mamy dane z zdjęciowe, które są bardzo, bardzo olbrzymie, więc wysyłanie to jest po prostu strata czasu i zapychanie, tak, przepraszam, użyję takiego terminu, sieci.
Mhm.
Natomiast jak te, te zdjęcia są u nas, dostajemy tylko model. Model standardowy jest bardzo lekki, więc wysyłanie takiego modelu to jest jak wysyłanie maila. Uczymy ten model, douczamy na naszych danych, wysyłamy z powrotem, żeby użyć. To jest taki sposób, kiedy...
Czyli wejście na, na, na kolejny taki stopień, prawda?
Mhm.
Jakby powiedziała młodzież, na kolejny level. Czy z tego powodu wynika ta eksplozja popularności, że jest to uproszczenie i to niezapychanie tych danych i możliwość korzystania na doświadczeniu?
Znaczy jest... Ja podejrzewam, że ten kolejny stopień czy level, jak pani nazwała, jest z powodu tego, że my wiemy, gdzie są dane, co z nimi jest i co my z tych danych udostępniamy, o ile w ogóle udostępniamy.
Mhm. Bezpieczeństwo, tak?
Tak, przede wszystkim. Wszyscy dbają, tak, tak, tak.
I wiedza. To bardzo ważne.
Więc z jednej strony dane są przy nas, czy to dane zdrowotne, czy jakiekolwiek inne, a z drugiej strony my korzystamy z dobrodziejów modeli sztucznej inteligencji, nie wysyłając gdzieś dane do cloudu, czy jeszcze gdzieś.
Mhm. No dobrze, Panie Marcinie, co to jest cyfrowy bliźniak? Bo brzmi tak niby normalnie powiedziane, niby znajomo, a jednak w odniesieniu do przemysłu, do sztucznej inteligencji to na pewno jest tu wiele niewiadomych.
No, no, znaczy, zacznijmy od tego, że w przemyśle, tak jak zresztą przed chwilą wspomniane, od jakiegoś czasu możemy gromadzić bardzo dużo informacji, które pozwalają nam traktować na przykład obrabiarkę nie jako jedną obrabiarkę, tylko mm, obrabiarkę, która ma w sobie powiedzmy dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści sensorów, które z różnych powodów zrozumiałych dla twórców tej obrabiarki mierzą różne parametry. To zresztą nawet w samochodach. Ja ostatnio kiedyś widziałem, jak mechanik usiłował rozmawiać z B M W, takim wypasionym, nowiuteńkim, i rozmowa polegała na tym, że on wziął kabel, on w ogóle nie zaglądał nigdzie, tylko podłączył kabel do odpowiedniego gniazdka w tym B M W, podłączył to do komputera i ten komputer usiłował porozumieć się z tym B M W.
Tak.
Stary, co ci jest? No tu coś właśnie, jakieś takie płyną informacje z jakichś tam sensorów, tak? I, i w przemyśle ta możliwość osensorowywania różnych rzeczy pozwala nam teraz, no mamy te dane, czyli my jesteśmy sobie w stanie stworzyć reprezentację czegoś, tak? Czyli mamy silnik na przykład i mamy sensory i my teraz tworzymy sobie model tego silnika, ale on jest albo, znaczy po pierwsze może być zasilany danymi rzeczywistymi, czyli my bierzemy ten strumień danych płynących, wstawiamy w ten model na komputerze i jesteśmy w stanie zrozumieć, co tak naprawdę w tym momencie dzieje się w tym silniku. Tak? Silnik sobie pracuje, dane płyną, my to rozumiemy. To jest jedna strona, czyli bliźniak cyfrowy to jest właśnie taki wirtualny model czegoś, co jest zasilane danymi i pozwala nam zrozumieć, co się tam dzieje. Ale to pozwala nam też, ogólnie rzecz biorąc, modelować różne inne rzeczy, bo my teraz możemy sobie odłączyć to od rzeczywistego silnika na chwilę i dostarczyć inne dane, czyli jesteśmy w stanie symulować, modelować, testować różne hipotezy. Czyli jeżeli mamy na przykład duże centrum e, chmurowe, tak, i tam są, powiedzmy, jest pięćset komputerów, które w tej infrastrukturze, które rzeczywiście coś robią. I my usiłujemy zrozumieć, co się tam dzieje, ale nie tylko zrozumieć, bo my zastanawiamy się, może potrzebna byłaby inna strategia zarządzania tym wszystkim. No nie sprawdzimy, nie będziemy sprawdzać strategii na żywym organizmie, nie stworzy, nie, nie weźmiemy też, nie, nie, nie postawimy obok drugiego centrum z pięciuset komputerami, na którym naukowcy będą się bawić, a, a co jakbyśmy tutaj tę pokrętło trochę przestawili, to co się stanie?
Mhm.
I wtedy takie mamy scenę z filmu Grozy, to wszystko wybucha.
No żeby nie wybuchło, to my właśnie tworzymy ten wirtualny model, czyli bierzemy coś fizycznego istniejącego w świecie lub co, co ma zaistnieć w świecie, tworzymy model wirtualny i na tym możemy się naprawdę pobawić, bo testujemy różne hipotezy, zastanawiamy się, jak to ulepszyć.
Mhm.
Oczywiście jak to ulepszymy, to my potem y, umieszczamy to w produkcji.
To jest trochę jak nauka na symulatorze, prawda?
Dokładnie, tylko te symulatory, ten digital twin to jest symulator, bardzo ładnie to pani ujęła, to jest, ale, ale on może być też nie tylko symulatorem, bo my potem możemy mieć, myśmy to umieścili, stwierdziliśmy, ta strategia będzie działała.
Tak.
My ją umieszczamy w rzeczywistym środowisku i teraz te dane znowu płyną do naszego modelu i my patrzymy sobie na różnego typu dashboardy, na, usiłując zrozumieć, czy ta strategia, którą wymyśliliśmy, która wyglądała, że będzie działała dobrze, rzeczywiście działa dobrze.
I sprawdzamy. Fizycznie. Mhm. Mhm.
Czyli mamy taką, takie sprzężenie zwrotne. My symulujemy, umieszczamy, sprawdzamy, symulujemy jeszcze jakąś zmianę, umieszczamy i w ten sposób. I to jest, to jest przemysł przyszłości.
Nieprawdopodobne. A jak ma się ten bliźniak do sztucznej inteligencji?
No, w jakimś momencie, jak zaczynają płynąć dane rzeczywiste, bo skąd my będziemy brali to, co, to, co mamy testować?
Mhm.
No, y, oczywiście może być jakiś genialny naukowiec M I T, tylko niewiele firm na niego stać.
I niewielu ich jest.
I niewielu ich jest, natomiast jeżeli mamy sztuczną inteligencję i tutaj
<laughs> Korzystamy z jej zasobów po prostu.
to my usiłujemy, usiłujemy zrozumieć, co się tam dzieje, a równocześnie wymodelować pomysły na to, co można byłoby, bo, bo, bo skąd my mamy te, te zmiany, które usiłujemy wprowadzić?
Przy tych wszystkich symulacjach i naszych naukach, tak? Mhm.
No my musimy zrozumieć tą rzeczywistość, czyli na przykład jakieś metody clusteringu i, i co tam się tak naprawdę dzieje i uczymy, czyli mamy modele, które my uczymy. No i tutaj to, co było z uczeniem federowanym.
I tutaj mogę wejść i wyobrazić i, i przedstawić sobie następujący scenariusz.
Tak jest. No właśnie.
Na przykład mamy ilość zakładów z obrabiarkami, skoro już obrabiarki zostały wywołane na, do pierwszego rzędu, z obrabiarkami. Jeden zakład ma jedną obrabiarkę, drugi trzy, jeszcze jeden dwie obrabiarki. Każda z tych obrabiarek produkuje dane, ale tych danych jest za mało, żeby cokolwiek powiedzieć.
Mhm.
Natomiast jeżeli my zastosujemy do tego uczenie federowane, to proszę bardzo, te obrabiarki, każdy z tych firm ma te dane, jak już mówiłam, bezpieczne przy sobie i tak dalej. Ale jak my używamy te modele i stosujemy na danych z tych obrabiarek, na tych digital twinach, tak, to my różne rzeczy widzimy, możemy te rzeczy dodatkowo sprawdzać w tym digital twin, dlatego że e, jak e, coś my przewidujemy, tak, i mówimy, nasz model pokazał, że będzie tak.
Mhm.
No więc patrzymy, co w symulatorze, czy w symulatorze to się zgadza. No się zgadza, no to stosujemy w rzeczywistości. No nie wyszło, więc model e, sztucznej inteligencji, który Zastosowaliśmy na przykład w uczeniu federowanym, dostaje tak zwany feedback, poprawiamy te parametry modelu i znowu idziemy z tym dalej. I to jest bardzo ciekawy proces, który łączy mnóstwo różnych elementów. Z jednej strony symulator, z drugiej strony uczenie maszynowe, bezpieczeństwo. My możemy...
Tak, o tym powiedzieliśmy, że to, że to zdecydowanie to bezpieczeństwo gdzieś stoi na pierwszym planie.
Tak, tak, tak.
No dobrze, Pani Mario, a co trzeba zrobić, żeby można było zacząć realizować to uczenie federowane? Bo to wszystko pięknie brzmi i myślę, że niektórzy z naszych widzów, którzy są teraz z nami, mówią sobie, no to, to by mi się przydało, to by mi się przydało, tylko no, jak do tego wejść, jak to zacząć?
To jest standardowe pytanie, które dostaję na, występując na jakichś takich wydarzeniach właśnie praktyków. Tak naprawdę przede wszystkim są potrzebne dane.
Mhm.
Tak? A po drugim, po drugie są potrzebne no chociażby jeden człowiek, który rozumie, co z tych danych można wyciągnąć.
No tak, czyli jednak człowiek jest w tym, prawda?
Czyli człowiek zawsze jest potrzebny.
Mhm.
No ale, ale tutaj jeszcze potrzebna jest na początek dobra wola.
A, tak, tak,
No właśnie, bo jak
Dlatego,
tak.
ktoś sobie zda sprawę z tego, tak?
że, dla, dlatego, że, dlatego, że założyliśmy na przykład, że są cztery firmy, które mają, o które konkurują na przykład ze sobą na rynku, ale wszystkie mają jakąś obrabiarkę Siemensa, taką
Co najmniej, powiedzmy, tak.
Tak.
samą. I jeszcze być może jedna z nich jest na Słowacji, jedna jest w Czechach, jedna jest na Węgrzech. No i teraz ktoś musi najpierw pomyśleć, hej, wszyscy mamy te obrabiarki Siemensa, konkurujemy ze sobą na rynku, ale, no, mm.
No właśnie, musi być ale.
ale może i, i tu jest takie, takie pojęcie i dopiero wydaje mi się, że właśnie uczenie federowane po raz pierwszy pozwala nam zrozumieć takie pojęcie, które pojawiło się w nauce i w rzeczywistości ekonomiczno-biznesowej. Coopetition, czyli współpraca tych, którzy ze sobą konkurują.
Tak.
To daje więcej możliwości.
No ale to, ale to zacznijmy od tego, to nie może, to
Absolutnie.
Że trzeba sobie zdać sprawę z tego. To jest pierwszy punkt.
i, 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 i biznesowi liderzy muszą zdać sobie sprawę z tego, że będą w stanie lepiej konkurować, jeżeli będą współpracować.
Mhm.
Tak.
No dobrze, a ja mam jeszcze takie pytanie, bo wiecie, jak o tym opowiadacie, to wszystko, gdybyśmy powiedzieli kilka lat temu, to byłoby jak scenariusz do filmu science fiction. Kilka lat temu tak naprawdę.
Mhm.
Czy ten cyfrowy bliźniak będzie mądrzejszy, będzie wiedział więcej niż oryginał?
No, to zależy, co rozumiemy przez y, pojęcie będzie wiedział więcej, ale jeżeli będzie miał modele sztucznej inteligencji, zwykłe lub federowane, <clears throat> to To jest to, co gromadzi wiedzę, tak? Bo, bo cała zabawa polega na tym, że jeszcze kilka lat temu, tak jak pani wspomniała, ilość wiedzy z sensorów i to nie takiej
Mhm.
Danych. Bo rozdzielmy to, są dane,
danych o...
To jest bardzo trudne w ogóle, bo my często mylimy te, te nawet
sensory, dane i wiedza.
Tak,
myśląc
Tak, tak, tak.
tak.
słusznie, mówimy, mówimy co innego.
To jest pewien skrót myślowy.
Tak, skrót myślowy, tak.
Tak, tak, tak.
A
Więc z sensorów dostajemy dane. To są, e, z jednej strony to są wartościowe rzeczy, ale one nie mają wartości, póki my nie nauczymy się cokolwiek z nimi zrobić.
Fantastyczne.
Więc e, i tu jest
tak,
To jest fantastyczne, tak, i fascynujące.
właśnie ta sztuczna, tak, inteligencja.
Jaka jest kooperacja tak naprawdę, jak się ma jedno do drugiego, czyli ten cyfrowy bliźniak do tego uczenia federowanego. Bo tak naprawdę, kiedy połączymy siły, no to powstaje no, potężna, potężna możliwość, prawda?
tak, to jest zdecydowanie.
Zdecydowanie.
I ja przeszedłbym trochę może na chwilę i, i, i od, jeżeli już mówimy o uczeniu federowanym, od przemysłu do medycyny. Dla, dlatego, że tu mamy jeszcze dodatkowy aspekt wszelkich praw i regulacji dotyczących prywatności.
Na przykład.
Gdzie jeżeli mamy w klinice pewną, pewien zestaw zdjęć, na przykład rentgenowskich płuc, COVID,
Mhm.
to my niewiele jesteśmy w stanie na podstawie jednej, powiedzmy, że mamy jedną klinikę, która ma dane z części Radomia, tak?
Mhm, tak.
On, na tych danych my niewiele wyuczymy. Nawet jeżeli zastosujemy najlepsze możliwe metody uczenia maszynowego, na takich danych z jednej, z jednej kliniki w Radomiu my niewiele wyuczymy. Natomiast jeżeli będziemy mieli uczenie federowane,
O, tak, tak,
Połączymy siły, połączymy możliwości i wtedy jakby będąc te, te dane wrażliwe, które są bezpieczne w tym systemie, prawda, nie zagrażają tutaj niczemu, a dajemy tej sztucznej inteligencji, możemy stworzyć cyfrowego bliźniaka, nie wiem, modele i tak dalej.
tak.
Te możliwości są nieograniczone. Zupełnie inaczej niż nasz czas.
I ja nawet mogę podać przykład, bo jeżeli już mówimy o kowid zie, to tu trzeba byłoby przypomnieć sobie pierwsze takie bardzo szerokie zastosowanie Federated Learning, czyli uczenia federowanego.
<laughs> Tak.
To jest właśnie przy kowid zie, przy pracach nad szczepionką. Wszystkie te duże firmy uczestniczyli, tak,
Połączyły siły. Nie wiem, czy wszyscy na to zwrócili uwagę, niektórzy na pewno. To był ten moment takiej...
um,
Ja zwróciłam uwagę, szczerze mówiąc, bo wydawało mi się dziwne, bo te firmy uchodzą za bardzo konkurujące ze sobą, a tu się okazało, że każdy otworzył jednak tą furteczkę troszeczkę, powiedział, no dobrze, to są nasze jakieś tam doświadczenia.
bardzo. Tak. I to właśnie, i to właśnie przykład, jak uczenie federowane pomogło tym firmom, nie odkrywając swoich danych, to co wiedzą i specyfiki tych danych, Z drugiej strony użyć całą różnorodność danych, które każda z tych firm miała, tak? Bo jak firmy, która ma dane z Włoch lub firmy, ma, która ma danych z Wielkiej Brytanii czy ze Stanów, tam jest wszędzie specyfika. Gdyby zastosowaliśmy modele tylko na tych danych, mógłby być tak zwany bias, czyli modele mogłyby zacząć przewidywać no niedokładnie, źle, gorzej i tak dalej.
Mhm.
Natomiast jak my łączymy te całe morze tych danych, no to wtedy mamy szansę na bardzo dobre modele. No i w tym momencie ta, te symulatory, czyli e, cyfrowe bliźniaki e, różnych, znaczy organizmu człowieka w tym momencie pozwoliły różne rzeczy zrobić.
Tak. Mamy fantastyczne narzędzia, trzymamy kciuki za fantastycznych, mądrych ludzi. Bardzo żałuję, że mamy tak mało czasu. Temat jest fascynujący. Mam nadzieję, że uda nam się kiedyś wrócić do tej rozmowy.
No właśnie, możemy zawsze wrócić do tematu.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję.
Pani Maria Ganzha, dziękuję za spotkanie. Pan Marcin Paprzycki, bardzo dziękuję za spotkanie Państwu również. Do zobaczenia.